Tejkwan spuentował to, że uważa, że Nitro ma zbyt cięty język.
No momentami tak, pod wpływem emocji owszem.
A to może tak, Wardęga! Wardęga to może do ciebie.
Ale słuchaj, to jest jego wypowiedź, nie moja.
Panie Wardęga!
Po prostu jesteś głuchy, nie słyszałeś, więc ci powtórzyłem, bo masz problemy z usłyszeniem.
Panie Wardęga! Panie Wardęga!
Powtórzył to dwukrotnie.
Panie Wardęga!
Posłuchaj, nie przerywaj mi.
Panie Wardęga, ale ja teraz do ciebie, bo ty tak widzę, bardzo dyplomatycznych używasz sformułowań.
Posłuchaj, nie przerywaj mi. Czy ja ci przerywam? Czy ja ci, człowieku, przerywam? Nie przerywam ci, dlatego ty teraz wysłuchasz mnie.
To ja jem batonika.
Będziemy tutaj trzymali pewną
Ale to
Nie dajesz mi głosu dojść.
kulturę wypowiedzi, bo w momencie...
młodszy powinien wysłuchać starszego, zawsze tak jest.
Nie, mądrzejszy.
O, to tym bardziej.
Mądrzejszy teraz będzie mówił, a ten, który nie potrafi...
Nie, mądrzejszy teraz będzie mówił i starszy, a młodszy i głupszy będzie słuchał, okej?
Nie, posłuchaj, posłuchaj. Nie uważasz, że twój ojciec czasem ma problemy ze słuchaniem drugiego człowieka?
Wysłuchaj, okej?
Ja już wysłuchałem. Chcę teraz odpowiedzieć.
No to nie szczekaj do niego.
Ja nie szczekam do niego.
Szczeknąłeś.
W jaki sposób szczeknąłem?
Szczeknąłeś. Dobra, wybaczam, okej.
Człowieku, ty się nie wstydzisz?
Słucham?
Ty się nie wstydzisz?
Czego, ciebie?
To może ja.
Twojego ubioru czy czego?
Panie Wardęga, panie Wardęga, panie
Tego, jak się zachowuje twój ojciec.
Słucham?
Wardęga, pan się nie wstydzi nazywać
Tego, jak się zachowuje twój ojciec. Posłuchaj. Właśnie teraz, widzisz, rozmawiam z tobą, jest wcięcie. I to jest taka taktyka,
Już dawno by to zostało
wcięcie, ale dzwonicie
żeby
zakończone.
do mnie i mówisz Wardęga wcięcie?
zakrzyczeć, żeby zakrzyczeć. Posłuchaj, Jacek, posłuchaj. Szanowaliśmy się do tego czasu, nie? Więc oddaj mi tą resztkę szacunku, za chwilę mnie przestaniesz szanować. Naskoczyłeś właśnie na mnie, gdy ci tylko powtórzyłem, co powiedział Tejkwan. To nie są moje słowa, to są jego słowa. Powtórzyłem ci, bo nie usłyszałeś. Natomiast naskoczyłeś na mnie. Zapytałeś go po raz trzeci, jak się odnosi do tego, więc ci powtórzyłem jego słowa.
To ja powtórzę, to ja
A ty naskakujesz na mnie teraz?